Widzowie, dawno nie było odcinków z Brookhaven R P i to będzie dzisiaj, będzie pierwszy odcinek o porzuconym, o znalezionym znaczy dziecku na Brookhaven R P. I serdecznie zapraszam Was do oglądania tego odcinka. Jeżeli chcecie drugi odcinek z tej serii, dajcie łapeczkę w górę i zaczynamy. Ale mamy piękny dzień na tym Brookhaven. Musimy sobie iść zjeść śniadanko, bo jestem bardzo i to bardzo głodny. Więc chodzimy na dół i spatrzymy, co mamy w tej lodówce. Halo, otwórz się. O, bo mamy pustą lodówkę, zapomniałem. Więc słuchajcie, musimy jechać do supermarketu. To czekajcie, tylko się przybiorę, bo, bo jest strasznie gorąco. I sobie od razu pojedziemy na plażę, więc biorę rzeczy tutaj z pralki. Dobra, jestem już przebrany. Jak... O, jedziemy pra- do pracy, jeszcze do sklepu, bo ja pracuję jako ratownik nad jeziorem. Więc słuchajcie, musimy szybko iść pod nasz samochodzik. O, stoi nasza piękna fura.
Holly holiday, holly holiday. To wakacje takie z klasą, takie, że ojej. Holly holiday, holly holiday. Jeszcze raz przyjechać do nas chciej. Holly holiday.
Sklep. Halo, kim ty jesteś? Co się stało?
Tatę.
Jaki tato? Ja nie jestem przecież twoim tatą.
Jesteś.
Jak to jestem twoim tatą?
No jesteś.
Dobra, y, jak ty masz w ogóle na imię?
Adam, mam siedem lat.
Jesteś Adam i masz siedem lat. Dobra, jeśli mnie nie całe. Dobra, to chodź ze mną na zakupy. Bo ja nie wiem, co tutaj się dzieje. O. W ogóle, y, kim jest twoja mama?
Mogę czekoladkę? Nie mogę ci powiedzieć.
A dlaczego?
Bo nie, ale mogę ci tylko powiedzieć.
Chcesz loda?
Tak, i chcę czekoladkę.
Dobra.
Czemu? Czemu są otwarte te lodówki? Zamykam je.
Dobra, masz tutaj lodzika. Okej. Okay.
Ja chcę pizzę.
Musisz ze mną pojechać do pracy niestety.
Am, am, am.
Weźmiemy pizzę, bo w, do w domu nic nie mamy.
Chipsy! Czemu są otwarte te lodówki?
Wziąłem chipsy. Niestety w domu nic nie mamy. Czekaj, mięsko, kanapki.
Mm.
Dobra.
Dzięki. Ty, ty.
Dobra. I teraz idziemy do kasy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dobra. Ile to wyjdzie?
dwadzieścia pięć złotych.
Dobrze. Proszę bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.
Adam, chodź tu.
I
Chodź, jedziemy na plażę.
ja, ja chcę popływać.
Normalnie.
Ja chcę popływać.
No to jedziemy na plażę.
Ale ja chcę bez twojej opieki popływać.
Nie. Bo jeszcze coś ci się stanie i dopiero będzie.
Ja umiem świetnie pływać. Chodziłem na basen.
Tak? Ale... Dobra, ty jest... Dobra, skąd ty w ogóle jesteś?
Z Brookhaven.
A. A kim jest twoja mama w ogóle?
Nie mogę ci powiedzieć, mogę ci tylko powiedzieć, że mój tata był bardzo zły dla mamy.
Aha. Dobra, chodź, jesteśmy już na miejscu. Zakupy zostawię w samochodzie, tak mi są niepotrzebne.
Ech. I ty się zastanawiasz, skąd ja miałem pieniądze.
Dobra, idziemy. Halo Adam, gdzie ty jesteś?
Obalam się.
Skąd ty masz pieniądze?
Mam portfel.
Mama ci dała?
Tak.
Okej, dobra, leż tutaj.
A ja idę się przebrać.
A ja tutaj, bo to jest i tak mój. To idź do samochodu. A masz jakieś ciuchy, walizkę lub coś?
Tak. Schowałem do twojego samochodu.
Co? Dlaczego?
Bo tajemnicie ci, ci schowałem.
No dobra. Widzowie, ja nie wiem, co mam zrobić z tym dzieckiem w ogóle. Czy mam... Czy dzisiaj pojadę do tego centrum adopcyjnego i się spytam. Adam, musimy już jechać.
Ale ja nawet nie popływałem.
No dobra, to chwilę popływaj. To idź, to idź popływaj. Dobra, to idź chwilę tam popływaj, dobra? Ja idę, ja będę czekał na leżaku.
Idę skok, ro, idę zrobić skok na bombę.
Dobra, Adam, pokaż co potrafisz.
Mm, mm.
O kurde!
Nienawidzę zimnej wody. A.
O.
Mm.
Dobra, już popływałeś sobie wystarczająco?
Ech.
Tak?
Idę tam.
Nie, bo już musimy jechać, Adam! Adam, już musimy jechać!
No dobra.
Idź do samochodu. Się przebierz.
A ja idę się przebrać.
No to idź do samochodu, ja tutaj na ciebie czekam. Czekaj, mów teraz.
No, no już.
Jak już przebrany jesteś? Dobra, jedziemy.
A wiesz co? Mogę ci coś pokazać?
Co? Co chcesz mi pokazać?
Coś, sztuczko zrób się.
O kurde, dobra, Adam, bo nie mamy czasu. Jedziemy, bo musimy załatwić pewną sprawę.
Ja idę do przodu.
No dobra, no to już jest obojętne już. Dobra, jedziemy pod plac zabaw i ty będziesz się bawił na tym placu zabaw, a ja zaraz przyjdę, dobra?
A gdzie ty ma, a gdzie ty idziesz?
Do jednego miejsca muszę iść. Dobra, Adam, już podjeżdżamy.
Ja już chcę wyjść.
No to zaraz wyjdziesz, czekaj, bo...
O! Dy, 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 dy.
Ej, Adam! Nie możesz! Do basenu nie idziesz, tylko idziesz do... na plac zabaw i tam tylko nie idź nigdzie, dobra?
No, no okej.
Ja zaraz przyjdę.
A wró...
Oczywiście, że wrócę, oczywiście. Idź tam na plac zabaw, idź, idź.
Mam nadzieję...
Halo, dzień dobry, chciałem, chciałem zgłosić, y, że ktoś mi dziecko zostawił pod sklepem. Czy pani coś wie?
Tak, oczywiście to pana dziecko i pan o tym doskonale wie.
Nie, to nie jest moje dziecko, tylko leż- siedziało pod sklepem.
Pewna dziewczyna dzisiaj rano przyniosła list dla pana Laszkeda.
No dobra, no dziękuję, to do widzenia.
Do widzenia.
Widzowie, co to może być za list?